Kochani, kwestia napiwku. Dawać czy nie dawać, wyjaśniamy, jak to wygląda. Dominikana jest bardzo blisko Stanów Zjednoczonych i dużo też jest takich naleciałości, można powiedzieć, kulturowych. Jednak ta kultura zostawiania napiwku jest troszkę, troszkę inna niż w Polsce. W Polsce nie mamy takiego, że tak powiem, obowiązku zostawiania napiwków. Każdy wie, że może zostawić, każdy wie też, że nie musi zostawiać. No a tutaj jednak w Stanach jest taki, powiedzmy, troszkę obowiązek zostawiania napiwków, no i w Dominikanie może nie ma takiego obowiązku, aczkolwiek zawsze bardzo, bardzo jest to mile widziane. W restauracjach y, sprawa wygląda tak, że często też jest doliczony napiwek. Tylko tutaj kwestia jest tego y, typu, że ten napiwek niestety, ale nie idzie do kelnerów, nie idzie dla obsługi. To jest napiwek taki dla restauracji. Także y, jeśli widzicie, że jest dziesięć procent tego napiwku już wliczone, to myślę, że warto zostawić kilka pesos jeszcze też dla obsługi. Jak gdzieś jedziemy na wycieczki,